Słuchajcie, czy rzeczywiście wygląd jest taki ważny? Pod jednym z ostatnich moich filmików ktoś mi zaczął wypisywać, że wyglądam jak pięćdziesięciolatek. No nie wiem. Kwestia gustu. Najprzystojniejszy nie jestem, wiem to. Ale czy rzeczywiście dzisiaj ten wygląd jest taki najważniejszy? Słuchajcie, niesamowite, jak przywiązujemy uwagę do tak błahych rzeczy. I tak naprawdę nadajemy im moc w ten sposób. Bo to my, ludzie, którzy wypowiadają się w taki sposób, to my tak naprawdę wprawiamy i wprowadzamy innych ludzi w kompleksy. Każdy człowiek wygląda inaczej. Przejdźcie się po ulicy i rozejrzyjcie się, ale tak naprawdę się rozejrzyjcie. Zobaczcie, czy widzicie tam ludzi takich jak modelki czy modele, których oglądacie na Instagramie? Czy na innych portalach? No właśnie. Nie. I teraz każdy z nas wygląda jak wygląda. Nie ma na to tak naprawdę wpływu. Rodzisz się taki, a nie inny. I co? I masz być gorszy? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem takich ludzi, którzy wypowiadają się źle o innych tylko i wyłącznie na podstawie wyglądu. A może ten ktoś jest tak inteligentny, że mógłby ci pomóc rozwiązać twój największy problem. A może ten ktoś kiedyś będzie tą osobą, która uratuje ci życie. Nie wiesz tego, ale ty oceniasz, ty mówisz źle, ty wytykasz palcem. Tak się nie robi. Słuchajcie, wygląd to nie wszystko. Zapytajcie ludzi w związkach, którzy żyją ze sobą piętnaście dwadzieścia lat, czy dla nich dzisiaj wygląd partnera jest najważniejszy? Myślę, że dziewięćdziesiąt procent powie, że nie. Bo tak naprawdę wygląd przemija. Jesteśmy młodzi, piękni, gładcy. Potem się starzejemy, jesteście o, jak ja, trzydziestodziewięciolatek, o którym mówią, że wygląda jak pięćdziesięciolatek. Jaki jest sens obrażania innych w internecie? Nie rozumiem. Dla mnie wygląd nigdy nie był najważniejszy. Dla mnie zawsze liczyło się wnętrze. Ale jak widać, niektórzy ludzie są na to zbyt puści.